Cześć, witam wszystkich w ostatnim goleniu w roku dwa tysiące dziewiętnastym w odcinku Cudze chwalicie, swego nie znacie. Dzisiaj mm, będę się golił maszynką wizamet W dziesięć. To polska maszynka regulowana z systemem Butterfly, czyli tutaj takie drzwiczki. Regulacji mamy od jedynki do dziewięciu, tak jak na przykład yy, w maszynce Bonda, tak zwanej G S A, Gillette Slim Twist Adjustable. Mm, tutaj na tej maszyneczce u góry powinno być widoczne W, a na dole dziesięć tutaj. Spojrzę tylko, czy co to... No. Jako pędzelek dzisiaj użyjemy pędzla Proraso. Tak on wygląda, produkowany przez Omegę dla Proraso. Kremik Palmolive Sensitive. Nałożymy trochę kremu. Pojedziemy z tematem. Zwilżę tylko twarz. No już jestem. Zrobienie piany oczywiście na twarzy. Mhm. No, piana powstała całkiem fajna. Tłusta, treściwa. Trochę chlapie. I to pewnie dlatego, że się pędzel długo moczył. Tu trochę wody w sobie ma. Co mogę powiedzieć o tym pędzlu? Mam go od niedawna. Na początku trochę gubił mi włosie. Obojętnie, czy go moczyłem długo, krótko. Nie wiem dlaczego.
Ale teraz pomału przestaję, także mam nadzieję, że nie wyłysieje tak szybko. Yy, dzisiaj się ogolimy na ustawieniu na trójce. Tak wygląda. Jak maszynka jest ustawiona na trójeczkę. Nie wiem, czy ostrość złapie. By było widać przestrzeń między grzebieniem a czapą. Ale coś z tą ostrością kiepsko. Dobra. Pierwsze przejście oczywiście z włosem. Mi się udało kupić maszynkę tą prostą. Niestety zdarzają się krzywe. Ja miałem to szczęście, że natrafiłem na prosty egzemplarz i naprawdę powiem wam, że jestem zadowolony. Słyszałem takie teorie, że to jest podróba właśnie yy, Gillette Slim Twist Adjustable. Miałem tam tą maszynkę i powiem wam, że w tej o wiele bardziej na tych samych ustawieniach czuć żyletkę. Powiem wam nawet, że bym zaryzykował stwierdzenie, że ta maszynka jest agresywniejsza od yy, swojego jakby pierwowzoru. Ale mi to nie przeszkadza jakoś. Powiem wam, że magia tej maszynki jest taka, że mm, tak powiedzmy w R osiemdziesiąt dziewięć się golę i tam żyletka już się wydaje tępa, wsadzę do tej maszynki i jeszcze spokojnie dwa golenia bez najmniejszego problemu mm, mogę zaliczyć. Może dlatego, że żyletka nie jest aż tak mocno wygięta jak w R osiemdziesiąt dziewięć. No nie wiem, no w każdym razie w tej maszynce żyletka starczy na dłużej, obojętnie jaka. Oczywiście musi być ostra, nie? <laughs> Odkąd tą maszynkę kupiłem, szczerze mówiąc nie sięgam po inne. Co do kremu, to można powiedzieć. No taki pozostawia filtr tłusty. Także daje dobry poślizg. Zapach, no to sprawa indywidualna. To jest moim zdaniem taki taki oldschoolowy zapach. Kremu do golenia, żadna tam rewelacja, ale też ten odtrącający taki taki całkiem przyjemny nawet. Jeszcze, o właśnie, jeszcze odnośnie tego pędzla. Mm. Jak go pierwszy raz użyłem, byłem zdziwiony tym, że jest taki, końcówki są takie fajne, mięciutkie. Naprawdę pędzelek, jeżeli chodzi o świnkę, bardzo, bardzo fajny. Za całkiem przystępne pieniądze. Taką, to co mówiłem. Włosy. Mój egzemplarz kupi, nie wiem dlaczego. Czy moczę go długo, czy krótko, czy w zimnej wodzie, czy w ciepłej. Zdarzy mu się zgubić włoski. No nie wiem. Albo na taki egzemplarz trafiłem, albo już te pędzle tak mają. Ale powiem, że mimo wszystko lubię ten pędzel. Mm. O, to co mówiłem. Już mam małe draśnięcie. Dzięki temu, że ona jest cała metalowa, nawet y, czytałem, że to jest stal nierdzewna. Yy, nie ma tego efektu młotka jak na przykład w wizamet W jedenaście, gdzie jest yy, tutaj głowica metalowa, tutaj element do regulacji ostrości jest metalowy, a rączka jest plastikowa, mamy efekt młotka. Nie, tutaj jest po prostu ta cała jakby maszynka jest, można powiedzieć, no czuć w ręce, że ma się kawałek metalu, no. Bez jakby takiego na jedną stronę przeciążenia. Dobra, opłuczę twarz. No. Tego golony <laughs> można przywitać nowy rok. Warsik Aftershave, wersja fresh. Golenie skończone. Także dziękuję, że oglądaliście i korzystając z okazji chciałbym życzyć wszystkim y, najlepsze życzenia noworoczne, dużo zdrowia, szczęścia i żeby was dobry humor nie opuszczał. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.